Dzień dobry Państwu, Daniel Jamros z tej strony. Proszę Państwa, dzisiejszym tematem będzie program antywirusowy specjalizujący się w wykrywaniu koni trojańskich i tym podobnych programów szpiegowskich. Są dostępne na tej stronie dwie wersje. Płatna, która kosztuje jakieś 90 zł i darmowa. Ja ten programik już sobie zainstalowałem, korzystam z niego ponad pół roku z dobrym wynikiem. Tak wygląda ten programik. Znajdujemy się w tym momencie w menu głównym. Tutaj jest skanowanie. Ja przeprowadzam dwa razy dziennie skanowanie i tego nie będziemy powtarzać, ponieważ w moim komputerze trwa to około 18 minut, choć mam dobrą maszynę i długość, czy też czas trwania jest uzależniony od ilości danych na dyskach, czy też na dysku twardym komputera, od jego parametrów technicznych, a więc szybkości obliczeniowej. Ja mam dość dobrą maszynę, a pomimo to, ale oczywiście mam sporą ilość danych. Skanowanie trwa 18 do 19 minut. Obsługa jest praktycznie bardzo prosta. Wejdźmy tutaj króciutko na ustawienia. Jeśli Państwo tutaj przejdą przez te, ja może się tutaj, jest już za wyjątkiem, może tutaj ważne jest, program będzie prawdopodobnie przy instalacji, mam tutaj robił wszystko w języku angielskim, jeżeli go otworzymy, to będzie tak to wyglądać. Wtedy wchodzimy po pierwszym zainstalowaniu w settings i odszukujemy język polski, czy też żądany język, którym na co dzień używamy, albo nam się w nim lepiej komputer obsługuje. Jest tutaj kilka różnych takich, jak wykluczenie malware, czy tych programów szpiegowskich. Można tutaj wprowadzić swoje ustawienia, jest to wersja raczej zaawansowana. Nie jest to konieczne, ponieważ program się sprawdził. Wykluczanie stron internetowych, jeżeli byśmy jakąś tam zabójczą stronę, a lub też stronę, która będzie. Jest tutaj poważny, dość dobry opis. Ja powiem szczerze, które jest to oczywiście raczej wersja, tak, nie powiedziałem tego. Mamy tutaj dwie wersje premium i prywatną, nie? Więc zagalopowałem się tutaj w tym, myślę za szybko i robię za szybko, przepraszam. W każdym razie są pewne wersje, jest różnica między wersjami darmową. Wersja płatna, która kosztuje, jak powiedziałem, już około 90 zł, jest no bardziej taka Automatyczna, że nie musimy się martwić o wiele rzeczy, tak jak to mniej więcej jest w normalnych programach antywirusowych. Wykrywanie, ochrona. Tutaj mamy możliwości naprawy części, są opcje zarezerwowane dla wersji płatnych. Program, żeby działał, musi zostać przez nas manualnie uruchomiony. Odbywa się to za pomocą kliknięcia w ikonkę. Ja mam dość pełny desktop, więc nie pokażę Wam w tym momencie ustawienia historii i tym podobne rzeczy. Są dobre ustawienia ze strony producenta w darmowej wersji i praktycznie za wyjątkiem ustawienia języka nie musimy praktycznie nic robić. Proponuję Wam na temat tego programu sobie poczytać. Link do producenta, gdzie można pobrać darmową wersję, jest pod opisem filmu. Pokażę Wam, czy ten programik w ogóle coś tutaj robił w tym okresie. Ja usuwam kwarantannę. Mamy tutaj ostatnie wykrycie było 25 sierpnia. Wartość rejestru, więc są to już takie rzeczy dość raczej niebezpieczne. Klucz rejestru, wartość rejestru, klucz rejestru, wartość rejestru. Jakieś takie pliki były tutaj, eksy, które znajdowały się w pamięci podręcznej, z której korzystają przeglądarki. I kto wie, czy te oprogramowania, gdyby nie zostały wykryte, czy kiedyś by się tam nie uaktywniły i zniszczyłyby nam, uszkodziły komputer. A więc myślę, że ten filmik się Wam przydał. Praktycznie całe skanowanie jest automatycznie, otrzymujemy potem na końcu informację, co zrobić. Potwierdzamy, te podejrzane dane są usuwane, znajdują się w kwarantannie, którą potem możemy przez zaznaczenie, możemy oczywiście, gdyby nam przez przypadek zostało coś usunięte niewłaściwie, do tej pory komputer mój działał, więc nie usunąłem żadnej rzeczy, żadnej danej, żadnego oprogramowania, które byłoby ewentualnie szkodliwe, no, przepraszam, wprowadziłoby, uszczupliłoby, czy też zakłóciłoby pracę mojego komputera. I przyciskam tutaj usuń, czy na pewno chcesz usunąć standardowo, więc może prawdopodobieństwo popełnienia błędu. Program nam zawsze mówi, kiedy go trzeba Aktualizować, kup premium, aktywuj i tym podobne rzeczy. Proszę troszkę poczytać o tym oprogramowaniu w internecie, opinie, malware, anti-malware, Malwarebytes, czy jak się to mówi, ja tam z tym angielskim wymową nie bardzo jestem, choć rozumiem sporo, więc nieważne, więc żeby zanim go zainstalujecie, żeby się do tego oprogramowania w jakiś sposób ewentualnie przekonać. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia i zobaczenia w następnym filmie.